Witajcie na kanale Kwasogranie. Znowu trafiamy na Manchester United w lidze. Kolejne spotkanie w tym sezonie tych dwóch drużyn, Bristol Rovers i Manchester United. No, nie mogę powiedzieć, czekałem na ten mecz z niecierpliwością. Dwie przegrane i to wysokie z Manchester United, odpadnięcie z pucharu i, i porażka ligowa. Teraz czas w lidze na rewanż. Mam nadzieję, że nam się uda uzyskać dobry wynik. Popatrzmy na kalendarz rozgrywek. Manchester, Leeds, Puchar, no i oczywiście Southampton. Tutaj chciałbym, żeby zagrał najmocniejszy skład z Manchesterem United. Wydaje mi się, że to liga teraz jest priorytetem, bo ostatnio no, zawodzimy. Ebui, Fulgencio, Madsen. Jak widzicie, Finlay, Mendes, Westbrook musi zostać. Mendes troszkę podmęczony, ale mamy Allena, jest Morris i Martinowicz. Zastanawiam się, czy za Ebui w obwodzie nie dać Alcho, ale może damy Zedatkę, gdyby coś się tutaj gdyby się coś tutaj podziało i tutaj Zedatka za, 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 za Mendeza. Jest Allen, więc wydaje mi się, że Westbrook będzie musiał zagrać pełne spotkanie, aczkolwiek może Kinsella czy Morris i Barra może zagrać na lewej? Może zagrać na lewej, raczej Walencja utrzyma tempo spotkania. Martinowicz, Scarlett zostają. Ruszymy najmocniejszym składem, ale jak widzicie tutaj jakieś problemy no, z kondycją Ebui. Nie regeneruje się tak szybko jak pozostali zawodnicy. Jak widzicie, zostawiam, zostawiam naszego obrońcę z, zakupionego z Tottenhamu. Chciałbym, żeby zdobywał doświadczenie. Pokładam w nim duże nadzieje. Mam nadzieję, że to nie nad wyrost wrzucę go do pierwszego składu i że będzie to zawodnik, który będzie tworzył ten duet z Tomkinsonem. No, kilka meczów złapie rytm i będzie grał jak z nut. Pascozzi, zawodnik z Estonii, no, musi tutaj wytrzymać tempo meczu. Mam nadzieję, że tak będzie. Teraz Bida, no niestety od razu Fred ruszył do ataku. Świetnie teraz Fulgencio mija zawodnika Manchesteru i zaczyna atak drużyny Bristol Rovers. Dośrodkowanie, przerzut na drugą stronę do Walencji. Walencja, podanie do Praszelika. Praszelik jeszcze poprawia, drugi raz próbował, ale niestety um, ustawiony mur z piłkarzy Manchesteru no, sprawił, że sprawił, że, że piłka nie dotarła w pole karne drużyny Manchester United, ale teraz zobaczcie, jak szybko wyprowadzili kontrę i Tim Tim, Tim, Tim strzelał. Tak wydawało mi się, że to był Tim Militao. Teraz Werner, pełne skupienie w obronie. Nie mogą dać, nie mogą dać nawet milimetra piłkarza Manchesteru i znowu Tim miał szansę zdobycia bramki. Paskocji. Piłkę do Ebui, nie, Fulgencio. Ebui dostaje futbolówkę, mają przy nodze, czeka, czeka na Fulgencio, powoli zmierza do pola karnego, dobrze, jedna wrzutka, druga, jedna zmyłka, a i będzie rzut autowy. Myślałem, że minie bez większych problemów piłkarzy Manchesteru, ale tak się nie udaje. Teraz Madsen, oby się nie pomylił w tych podaniach, za plecy piłka do Praszelika. No tutaj byłby Praszelik na spalonym, więc to podanie no, za dużo by nie wniosło. Dobrze, teraz Praszelik, odzyskują piłkę, Bida, Bida i Westbrook. No Bida coś nie może dzisiaj poradzić sobie z obrońcami Manchester United. Tutaj musimy mieć, musimy mieć wgląd na to, że no jednak to jest drużyna klasowa. Werner. Tim Werner będzie schodził do środka bez większych problemów, poradził sobie i skierował piłkę do bramki. Poradził sobie z obrońcami, z Madsenem. Poradził sobie z Madsenem na tym boku, ale to chyba był Pachocis, to nasz Estończyk. Nasz Estończyk udało mu się zagrać, udało się go przejść Tim Wernerowi, no niestety. Pierwszy błąd w tym meczu naszego młodego obrońcy, teraz Finlay. Walencja czeka, nie pali, a teraz przyspieszył, dobrze, mamy to, Walencja wchodzi coraz ciaśniej, Bida strzela, znowu blokada tego strzału, Walencja, Finlay i Walencja na spalonym. dwudziesta ósma minuta, no i cały czas będziemy próbowali zdobyć bramkę na jeden do jednego, aczkolwiek no widzicie, znowu Manchester United i znowu niebezpiecznie, znowu ten atak może przynieść drużynie Manchesteru bramkę. Teraz Tomkinson, dalekie wybicie do Madsena, Madsen utrzymuje piłkę do Walencji, teraz jest szansa, lekka przewaga piłkarzy Manchesteru, no ale tutaj jak widzicie zdążył z interwencją gracz Manchester United. No, musimy wracać, musimy wracać, bo kolejny raz piłkarze Manchesteru podnoszą atak. Madsen gubi krycie, Tomkinson będzie próbował tutaj coś zrobić w, w polu karnym, Pakocji, tym razem dobrze, dobra interwencja naszego obrońcy. Grabara był faulowany. trzydziesta siódma minuta, przegrywamy jeden do zera, jeszcze to jest mały wymiar, najniższy wymiar kary, jaki jest możliwy w tym meczu. Myślę, że drużyna Manchesteru jest w stanie no, zdobyć jeszcze jedną bramkę. Te ataki się nasilają, czterdziesta minuta.
Dobrze, Finlay, ale tylko na chwilę. Grabara robi co może na tej bramce, by utrzymać ten wynik. Pakocji, Bida, no i znowu Bida zatrzymany. czterdziesta piąta minuta. Westbrook. Pierwsza połowa w wykonaniu Manchesteru, no idealna. Pełna dominacja Bristol Rovers jest drużyną, która raczej która raczej zastanawiam się przez chwilę, czy Finleya nie zmienić, ale może jeszcze utrzymamy tą kadrę przez chwilę. Teraz próbując odebrać piłkę. Dobrze, Fulgencio. Fulgencio, jest Walencja, musi Praszelik czekać. Nie ma z kim zagrać na razie. Aj, no i kolejny raz Bida w tym meczu no nie najlepiej, nie najlepiej się spisuje. Czuję, że Martinowicz, drużyna Bristol Rovers bezradna na razie. Zrobimy zmiany, pięćdziesiąta piąta minuta. Zejdzie Finlay, wejdzie Allen. Bój na razie chyba zostanie. Martinowicz za Bidę i Scarlett za Praszelika. Spróbujmy zmienić tą ofensywę Bristol Rovers. Grabara podnosi ręce, jak widzicie, no, nie jest zadowolony. Daleka piłka. Bój do Fulgencio. Fulgencio do Martinowicza, który dopiero wszedł. Wszedł strzał z daleka. Uff, pierwszy raz D G A chyba poczuł strach w oczach w tym meczu. Martinowicz. Martinowicz. Martinowicz, strzał. No, próbują, próbują. Widać, że po wejściu Scarlett i Martinowicza troszkę ożyła ta ofensywa. Madsen.
Następny mecz z Leeds United w pucharze. Tutaj na też będziemy starali się wygrać to spotkanie, ale jak widzicie na razie duże problemy piłkarzy Bristol Rovers. Teraz Scarlett, Martinowicz i żeby teraz wygrać pojedynek z De Geą, niestety pada Martinowicz w polu karnym, ale nie ma faulu. Tomkinson, Scarlett, Allen. Duże zamieszanie w polu karnym. De Gea. sześćdziesiąta dziewiąta minuta. Coraz więcej ataków Bristol Rovers. Wydawało, wydaje się, że przez te ostatnie minuty drużyna jest aktywniejsza, ale czy to wystarczy? Pakozzi, dobra interwencja, na chwilę zatrzymał tą akcję. Teraz walczy kolejny raz o piłkę, nie przepuszcza ataku dalej. Daleki wyskok Grabara. No i mamy piłkę w ręce bramkarza. Daleki wyrzut, ale zatrzymana piłka od razu przez zawodnika Manchesteru. siedemdziesiąta siódma minuta, jeden do zera dalej na tablicy widnieje Ebui, Fulgencio, Martinowicz. Martinowicz próbował się przepchnąć, nie udaje się ta próba. Jeżeli uda się urwać Manchesterowi dwa punkty, to na pewno będzie to duży plus. Ale już widzę, że nie ma na to szans. Pakozzi to jest piłkarz, który w tym momencie tą interwencją odpuścił. Na David nie takich, takich sytuacji nie traci. Teraz źle Fulgencio. Ebui jeszcze podnosi Ebui do ataku, ma siłę. Scarlett, jest Allen, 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 Scarlett dobiega do piłki, osiemdziesiąta dziewiąta minuta, mamy dwa do jednego, jest bramka kontaktowa, została minuta, sędzia może doliczyć dwie minuty, może uda się złapać Manchester, może uda się jeszcze jedną akcję szybka Scarlett, no, trzeba szybko odebrać piłkę, nie pozwolić, żeby Manchester rozgrywał, rozgrywał tą piłkę długo, dwie minuty, tak jak mówiłem, dwie minuty Dwie minuty to za krótko, żeby cokolwiek zrobić. dziewięćdziesiąta pierwsza minuta. Przegrywamy, przegrywamy z Manchesterem. To jest trzecia porażka w tym sezonie. Bardzo słaby mecz naszych zawodników. No co tu dużo powiedzieć. Co tu dużo powiedzieć. Głowy do góry. No i patrzymy teraz już tylko na... Odrzucamy. Patrzymy już tylko na kolejne mecze. Tutaj no, znowu straciliśmy punkty w ważnym spotkaniu. Zobaczmy okiem na, na tabelę, na tabelę ligową po tym meczu, jak ona wygląda. Dziewiąte miejsce. Stawka daleko nie uciekła, ale była szansa na złapanie, złapanie oddechu. Manchester trzeci. No zobaczymy, jak będzie to w kolejnych meczach wyglądało. Dziękuję za dzisiaj. Trzymajcie się. Cześć.